Odczyt z pola dla kobiety urodzonej siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Jesteś udręczona i przytłoczona, jakbyś dusiła się we własnym życiu. Twoje odczucie to jest mi ciasno w mojej przestrzeni życiowej. To tak, jakby ściany wokół ciebie zaczynały się zamykać, a ty nie miałaś już, nie masz już swobody ani oddechu. To sygnał, że twoja dusza domaga się wolności i zmiany. A widzę tutaj odziedziczone wspomnienia, to jest smutek i żal. Są one powiązane z niedopełnioną żałobą, czymś, co nigdy w pełni nie zostało opłakane ani zakończone. W twojej rodzinnej historii mogły być straty, które nie zostały uznane czy przeżyte, a ich echo wciąż wpływa na twoje życie. Dlatego tak trudno ci kończyć własne sprawy, coś w tobie powtarza dawne wzorce zatrzymania i te zamknięcia. Nosząc w sobie te wzorce, masz opory i wątpliwości. Dotykasz sedna swojej dwoistości. Chcesz iść naprzód, a jednocześnie boisz się samotności i działania na własną rękę. Twoją przeszkodą jest lęk przed robieniem czegoś samej, bez oparcia w innych. To wewnętrzne takie rozdwojenie sprawia też, że tkwisz pomiędzy pragnieniem wolności a obawą przed nią. Twoją mocą jest zdolność do szerszego i skromnego wyrażania swoich myśli. Kiedy mówisz prosto z serca, twoje słowa mają siłę uzdrawiania, zarówno dla ciebie, jak i dla innych. Twoja prawda nie potrzebuje być głośna ani agresywna, bo w swojej autentyczności ma ogromną moc. Twoim uzdrowieniem jest nawiązanie kontaktu z siłami natury, ziemią, wodą, wiatrem, ogniem. W naturze odnajdziesz przestrzeń i oddech, które teraz są ci tak potrzebne. Wyrażaj swoją prawdę, nawet jeśli jest skromna, nawet jeśli drży w twoim głosie.
Nawet.
To właśnie ona otworzy ci drzwi do nowej przestrzeni życiowej. Kluczem tutaj jest nawo-, nawiązanie kontaktu z życiowymi siłami natury i wyrażania swojej prawdy. Nazywam się Katarzyna Atmaca i jestem hipnoterapeutką oraz tworzę portrety numerologiczne i astrologiczne oraz robię właśnie takie odczyty z pola. Jeśli chcecie taki odczyt, napiszcie w komentarzu, podając swoje imię i swoją datę urodzenia, a ja zrobię Wam taki odczyt z pola. Oczywiście dajcie mi trochę czasu, bo mam mnóstwo zapytań, więc to kosztuje czasu i energii. Bądźcie cierpliwi, a na pewno dostaniecie swoją interpretację z pola. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę cudownego dnia.